Nie musisz teraz udawać, że wszystko jest w porządku. Nie musisz wymuszać ciszy, kiedy twoja dusza krzyczy o ulgę. Bóg dokładnie wie, jak minął ci dzień. Widział chwile, w których zmęczenie przejęło kontrolę, przyspieszone myśli pod koniec popołudnia, niepokój, który przyszedł wraz z nocą. I właśnie dlatego to słowo dociera do ciebie teraz, bo istnieje taki rodzaj pokoju, który nie pochodzi ze świata, lecz z obecności Boga. Istnieje odpoczynek, który nie znajduje się w poduszkach ani lekach, ale w zaufaniu temu, który strzeże twojego życia, nawet gdy wszystko wydaje się wymykać spod kontroli. W Psalmie 4, wersecie 8 jest napisane: W pokoju się kładę i zaraz zasypiam, bo Ty sam, Panie, sprawiasz, że mieszkam bezpiecznie. To nie jest ładna metafora mająca cię pocieszyć. To duchowa prawda, żywa, aktywna, która może przemienić twoją noc jeszcze dziś. Może przeżywasz teraz czas, w którym sen stał się wyzwaniem. Może noce zamieniły się w wewnętrzne bitwy, gdzie strach, lęk, powtarzające się myśli nie pozwalają sercu odpocząć. Ale Bóg nie doprowadził cię aż tutaj, by zostawić cię w tym stanie. Nad twoim życiem została ogłoszona obietnica. Możesz położyć się w pokoju, możesz spać bezpiecznie, ponieważ Pan jest wokół ciebie jak niewidzialna, realna i stała tarcza. Modlitwa, którą dziś odmówimy, nie ma na celu jedynie pomóc ci zasnąć. Ma ci przypomnieć, kto naprawdę sprawuje kontrolę. Bo kiedy nadchodzi nocny strach, próbuje cię przekonać, że jesteś sam, że nie ma już wyjścia, że nikt cię nie rozumie, że nic się nie zmieni. Ale to wszystko są kłamstwa. Strach nie mówi prawdy. On zniekształca to, co Bóg już powiedział. A Bóg powiedział, że możesz odpocząć. Bóg powiedział, że możesz zaufać. Bóg powiedział, że Jego aniołowie rozbijają obóz wokół tych, którzy się Go boją. Bóg powiedział, że kiedy śpisz, On działa. To, co musisz zrobić teraz, to puścić, oddać, powiedzieć szczerze: Panie, nie daję rady, pomóż mi. Nie istnieje potężniejsza modlitwa niż ta, która wychodzi z pokornego serca. I to właśnie takiej modlitwy Bóg chce dziś wysłuchać. On nie oczekuje doskonałych przemówień. On pragnie prawdy. A jeśli twoją prawdą jest cichy krzyk proszący o pokój, to właśnie na to niebo czeka, by zadziałać. Słowo Pana nigdy nie zawodzi. Ono podtrzymuje, uzdrawia, chroni. Psalm 4, werset 8 niesie duchowy klucz. Pokój, którego potrzebujesz tej nocy, jest dostępny teraz, bez względu na to, jaka jest twoja sytuacja na zewnątrz. Świat może się rozpadać, ale jeśli uwierzysz, obecność Boga może zamieszkać w tobie jako bezpieczne miejsce. Podczas gdy wielu ludzi ufa rutynie, metodom, ludzkim rozwiązaniom w poszukiwaniu ulgi, dziś ty jesteś wezwany, by zaufać czemuś większemu. Zaufać temu, który stworzył dzień i również stworzył noc.
Zaufać temu, który wie wszystko o twojej przyszłości, a mimo to kocha cię tu i teraz. Ta miłość właśnie teraz obejmuje twój umysł. Ta troska będzie strzegła twojego snu. Ta obecność podtrzyma twoją wiarę aż do nowego świtu. Jeśli chcesz, napisz po prostu módl się za mnie tutaj w komentarzach. Nie musisz się tłumaczyć. Tutaj nikt nie osądza. Tutaj modlimy się razem. Tutaj jesteś przyjęty. Tutaj jesteś przypomniany o tym, że nie jesteś sam. Teraz, gdy twoje serce jest już spokojniejsze, a twoja wiara zaczęła się znów podnosić, wejdźmy razem w modlitwę. Zanim oddamy wszystko w ręce Boga, sprawdź, czy już zasubskrybowałeś ten kanał. Panie, w tej świętej chwili modlitwy stajemy przed Twoją obecnością z szacunkiem, z otwartym sercem, z duszą spragnioną odpoczynku i z duchem, który rozpoznaje potrzebę odnowy. Nie przyszliśmy tutaj z wyuczonymi słowami, przyszliśmy ze szczerością, z odkrytymi myślami, z kruchością, którą przynosi noc i z wiarą, że Ty jesteś Bogiem, który słyszy nawet najcichsze wołania. Panie, Ty znasz każde życie, które teraz złączyło się w tej modlitwie. Wiesz, kto słucha ze łzami w oczach, kto walczy ze strachem, który rośnie w ciszy nocy, kto jest pokonany przez lęk, przez ból, przez emocjonalne zmęczenie, które odbiera siły i uniemożliwia nawet jasną modlitwę. To za tych ludzi wołamy teraz do Ciebie. To za te dusze, które potrzebują odpoczynku ciała i umysłu. Ojcze, prosimy Cię, aby ta modlitwa nie była tylko chwilą wypowiedzianych słów, ale duchowym portalem, przestrzenią, w której Twoja obecność będzie realna, intensywna i przemieniająca. Niech każdy oddech podczas tej modlitwy będzie tchnieniem nowego życia. Niech każde słowo niesie Twoją moc, a wszystko, co nie pochodzi od Ciebie, niech zostanie teraz rozproszone. Twoje słowo mówi w Psalmie 4, wersecie 8, że możemy położyć się w pokoju i natychmiast zasnąć, ponieważ to Ty, Panie, sprawiasz, że żyjemy bezpiecznie. I na podstawie tej prawdy ogłaszamy, że każdy nocny lęk, każda niepewność, każda przyspieszona myśl, która próbuje odebrać pokój, teraz zostaje złożona u Twoich stóp. Wiemy, że wielu z tych, którzy się teraz modlą, nie potrafi odpocząć. Zasypiają późno, budzą się wcześnie, budzą się w środku nocy z bijącym sercem, z umysłem pełnym złych myśli. Wielu próbuje ukryć ból, ale Ty, Panie, widzisz, co kryje się za wymuszonym uśmiechem, za codzienną rutyną, za siłą, która się kończy. Są serca zmęczone, wyczerpane przez walki, które zdają się nie mieć końca. Są ludzie, którzy utrzymują swoje domy w ciszy modlitwy, którzy znoszą presję w samotności, którzy wołają o znak z nieba. I prosimy z bojaźnią i z wiarą, aby ta modlitwa była objęciem Boga dla tych żyć. Niech każde słowo będzie jak balsam, który dotyka duszy, odnawia, uzdrawia.
Ojcze, prosimy Cię o uzdrowienie emocjonalne dla tych, którzy zostali zranieni słowami, odrzuceniem, zdradą. Uzdrowienie dla tych, którzy noszą bolesne wspomnienia, które nasilają się nocą. Wiemy, że poduszka była świadkiem wielu łez, a świt miejscem wielu niewidzialnych bitew. Ale wiemy też, że Ty, Panie, jesteś tym, który pociesza płaczących, który zbiera każdą łzę, który nie odrzuca skruszonego serca. Uzdrów, Panie, to, czego nikt nie widzi. Uspokój burzę, która dzieje się w niespokojnym umyśle. Uwolnij od natrętnych myśli, od wspomnień, które ranią, od głosów, które mówią, że nic się nie zmieni. Bo Twój głos, Panie, jest silniejszy, Twoje słowo niesie życie, Twoja obietnica jest pewna. A skoro Ty, Panie, powiedziałeś, że możemy się położyć w pokoju, to prosimy Cię, przynieś ten pokój teraz, w tej chwili. Pobłogosław tę noc, Panie, przynieś głęboki i regenerujący sen. Dotknij każdego układu nerwowego. Wyrównaj ciało fizyczne, uspokój umysł, ucisz wzburzone serce. Odwiedź wnętrze tego domu swoją obecnością. Jeśli są otwarte drzwi dla niepokoju, zamknij je. Jeśli są duchowe szczeliny, które powodują dręczenie, prosimy, aby zostały zakryte krwią Jezusa. Poślij swoich aniołów wokół tego pokoju. Niech czuwają, gdy ta osoba będzie spać. Niech bezpieczeństwo panuje w każdym zakątku, niech atmosfera będzie oczyszczona przez Twojego ducha i niech imię Jezusa będzie wywyższone w każdym centymetrze tego miejsca. Modlimy się też, Panie, za rodzinę, za dzieci, które się oddaliły, za małżeństwa, które przechodzą kryzys, za relacje rodzinne, które noszą urazy, rany i podziały. Prosimy o pojednanie. Prosimy o uzdrowienie w domach. Prosimy, aby Twoja miłość dotarła do tych, którzy śpią w innych pokojach, w innych miastach, a nawet w innych krajach. Niech ta modlitwa nie zna granic, lecz sięga dalej, niż możemy sobie wyobrazić. Bo Ty, Panie, jesteś Bogiem, który przekracza wszelkie bariery. Jesteś Bogiem, który odwiedza z daleka. Jesteś Ojcem, który przyjmuje dzieci, nawet gdy są daleko. Błagamy, Ojcze, za tych, którzy zmagają się z chorobami, fizycznymi dolegliwościami, trudnymi diagnozami, bólami ciała, które odbierają sen. Wyciągnij teraz swoją uzdrawiającą dłoń. Dotknij układu odpornościowego, stawów, narządów wewnętrznych. Tchnij swoje ukojenie na tych, którzy odczuwają ból. Odrzucamy każdą chorobę w imię Jezusa i prosimy, aby Twoja moc objawiła się w miłosierdziu i współczuciu. Ty jesteś Bogiem, który uzdrawia. Ty jesteś Bogiem, który leczy. I wierzymy, że cud może zacząć się teraz.
Nawet jeśli lekarze powiedzieli, że nic już nie da się zrobić, my spoglądamy ku niebu, bo Twoje działanie nie jest ograniczone ludzką logiką. Modlimy się też za tych, którzy opiekują się chorymi. Niech otrzymają siłę, cierpliwość, mądrość, emocjonalny odpoczynek i fizyczne odnowienie, bo opieka również męczy, a wielu jest już na granicy. Panie, wejdź też w te obszary, których nikt nie widzi, w najgłębsze lęki, w trudne decyzje, które trzeba podjąć. Są tacy, którzy teraz leżą, próbując zdecydować, co zrobić jutro. Prosimy, aby Twój Duch Święty przyniósł jasne prowadzenie. Niech mentalny chaos zostanie zastąpiony rozeznaniem. Niech pokój Pana będzie znakiem, że to właściwa droga. Daj mądrość, daj odpowiedzi, daj odwagę, by powiedzieć tak, gdy trzeba iść naprzód, i daj pokorę, by poczekać, gdy trzeba się zatrzymać. Nie pozwól, aby ta osoba szła według własnej woli, lecz według Twojej doskonałej woli, która jest dobra, miła i doskonała. Modlimy się też o zaopatrzenie, o finansowe życie tych, którzy teraz się modlą, o zaległe rachunki, o długi, o niepewność jutra. Ty jesteś naszym pasterzem i niczego nam nie zabraknie. I prosimy Cię, otwórz drzwi, przynieś zasoby, użyj ludzi, połączeń, pomysłów, nieoczekiwanych okazji. Niech każdy dom reprezentowany tutaj ma chleb na stole. Niech będzie zaopatrzenie z godnością, spokojem, z równowagą. Przynieś ulgę tym, którzy są zadłużeni, tym, którzy samotnie dźwigają ciężar utrzymania domu. Niech niczego nie zabraknie. Niech zaopatrzenie przyjdzie z obfitością i świadectwami ku Twojej chwale. Panie, są tu osoby, które milczą, które patrzą w ekran, ale sercem zwracają się ku niebu. Nie zdołały nawet napisać „módl się za mnie”, ale Twój duch już przetłumaczył każdą ich boleść. Za nie także się modlimy. Niech zostaną otoczone pokojem, który pochodzi z góry. Niech tej nocy doświadczą nadprzyrodzonego nawiedzenia Twojej miłości. Niech poczują się przytulone, nawet bez słów. Niech wiedzą, że nie są same, że istnieje Bóg, który nigdy nie śpi, który czuwa, który patrzy i który głęboko się troszczy. Panie, jeśli ktoś tutaj czuje, że nie ma już wiary, że modli się z przyzwyczajenia lub z rozpaczy, prosimy Cię, byś na nowo rozpalił ten ogień. Niech Twój duch tchnie życie w to serce. Niech tchnienie Twojego ducha zamieni popiół z powrotem w ogień, bo Ty jesteś Bogiem, który ożywia. Ty jesteś Bogiem, który przywraca. Ty jesteś Bogiem, który zamienia pustynię w ogród.
I jeśli ta noc ma być nocą nowego początku, niech tak będzie. Niech to będzie świt, w którym wszystko zaczyna się zmieniać. Nie dlatego, że modlitwa jest piękna, ale dlatego, że Twoje imię ma moc. I tak trwamy w modlitwie, nie dlatego, że mamy zasługi, ale dlatego, że ufamy krwi Jezusa. To przez Niego mamy dostęp do Twojego tronu. To przez Niego się zbliżamy i to przez Niego ogłaszamy, niech ta modlitwa będzie jak miła woń kadzidła przed Tobą. Niech serce, które słucha tej modlitwy, zostanie otoczone atmosferą pokoju. Niech duchowe uszy się otworzą, by słyszeć Twój głos w nocy. Niech przyjdą prorocze sny, niech zostaną uwolnione odpowiedzi. Niech dzisiaj jeszcze wydarzy się sen, który naprawdę przywraca. Panie, trwaj z nami w tej duchowej podróży. Zostań z tą osobą przez całą noc. Mów w ciszy. Ucisz to, co potrzebuje być uciszone. Odnów to, co potrzebuje być odnowione. I przygotuj serce na to, co jeszcze razem wypowiemy, bo Twoja obecność się tutaj nie kończy. Modlitwa wciąż trwa. Jeśli ta modlitwa w jakikolwiek sposób dotknęła Twojego serca, jeśli poczułeś obecność Boga, modląc się z nami, jeśli coś w Tobie się uspokoiło, pozostań w tej atmosferze wiary. Ta społeczność została stworzona właśnie po to, by przyjąć, by się wstawiać, by wzmacniać i każdego dnia przypominać, że nikt nie musi iść sam. Tutaj każdej nocy i każdego poranka spotykamy się, by wspólnie szukać obecności Boga. Ze szczerością, z oddaniem, z ufnością w moc modlitwy. Jeśli zgadzasz się z każdym słowem tej modlitwy, jeśli twoje serce zjednoczyło się z tym wołaniem, napisz Amen w komentarzach. To proste słowo to sposób na wyznanie swojej wiary, zapisanie, że wierzysz, że jesteś pod tą modlitwą, a także na to, by inne osoby mogły to zobaczyć i poczuć się wzmocnione Twoją obecnością. Bo tutaj każdy komentarz to coś więcej niż odpowiedź. To ziarno wiary zasiane we wspólnocie. A jutro rano, gdy wstanie nowy dzień, będziemy tu znowu z poranną modlitwą, przygotowaną z sercem, opartą na Słowie Bożym, by przypomnieć Ci, że każdy nowy początek to szansa na życie z celem. Dlatego przygotuj się, by być z nami. Ustaw budzik, uporządkuj swój dzień, zarezerwuj ten czas. Nie będziesz tylko oglądać filmu, doświadczysz spotkania z Bogiem, a to zmienia wszystko. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś kanału, zrób to teraz. Włącz powiadomienia. Dzięki temu otrzymasz każdą nową modlitwę jako pierwszy, bez przypadkowości. Bo to, co tutaj budujemy, to coś więcej niż treść. To codzienne duchowe zobowiązanie. To wspólnota, która modli się razem, która wstawia się razem, która wzrasta w wierze, nawet w trudnych czasach. Niech Twoja noc będzie lekka, błogosławiona i strzeżona przez Pana, a gdy się obudzisz, niech Boża obecność nadal będzie z Tobą.
Bo teraz jesteś częścią naszej wspólnoty modlitwy. I tutaj nikt nie musi już modlić się sam.